Dlaczego wylądowałeś w szpitalu 14 zł i 35 groszy?
Dzięki za 15. No słuchaj, no. Każdy ma w życiu gorsze chwile, gorsze momenty. No i tak to wyszło, no. Słuchajcie, no.
Tak to bywa.
No, ale już tak sobie tam nastawiłem łeb pozytywnie, także spoko, no.
Mam nadzieję.
Kurwa, bez kitu.
Co tobie? Skurcze masz?
Ta. Ja też czuję, że dowalisz taki content jak mało kto. A ja też czuję, że mnie złapał taki skurcz jak mało kto. O Jezu, Jezu.
Rozmasuj.
Sam poszedłem do szpitala, czy ktoś ci kazał.
Rozmasuj tą łydkę.
Karetka mnie zabrała.
A na bombach jechałeś?
O. Ta.
Iu, iu.
Kurwa, drugi raz dzisiaj jechałem na bombach, ty. Raz, raz, raz policyjnym.
<laughs> Wtedy?
No serio.
<laughs>
Ale wiesz, dlaczego bomby włączyli?
No.
Specjalnie. Żeby szybko jechać na zakrętach, tak wiesz, ostro walić. Ale ja się zaparłem wtedy twardo w tej klatce, kurwa, taką nogą. Chuja, twardo się trzymałem, wiesz, o co chodzi.
Telefon zabrali ci od razu?
Najebany byłem. No.
No, wiem.
Wszystko mi zrobili, kurwa.
Ja mam kurwa jakieś te, też bóle.
Dobry internet macie w Rusach. Człowieku, światłowód.
No, zajebiście śmiga.
Przemo, dlaczego wróciłeś do Marlenki? Wybaczyla ci, że tak ja opluwales na streamach u Agnes i to miał być koniec. 3 złote.
Ale przecież jej nie opluwałem. Ja na streamach ostatnio od razu przecież ja jej powiedziałem,
Były dwa tematy.
ale były normalne tematy, ja się nie opluwałem, ty.
No tak. No normalne były.
Bo ja się ani razu na cię.
Jedne, że wróciłam ten.
Stały widz jesteś zwykłą do szczania. Marlena pisała do mnie ze maśniaki po tobie i że to zgłosi na pal.
Ta.
Uważajcie, bo jak was spotkamy, to was będą kuple swdziały mitomanie 0,77 eur.
To wróć wpierw z tych Niemiec tego zmywaka może, bo ja tam się do Niemiec nie wybieram. Dziękuję za 0,77 euro.
No były normalne tematy przecież, nie?